Dzień dobry wszystkim. Dziś wam nagram Brookhaven News. Tak, Brookhaven News i wiem, i wam opowiem, uwaga, sekret. On jest bardzo fajny. No, jak spotkacie ten dom, to możecie się ukryć. Oczywiście to nie musi być jedyny numerek, tylko jaki chcecie. Tak. Ja już mam ten domek i domek, co nie? I to jest pierwsze. Chociaż u mnie. U was to nie wiem. I to jest taki domek. Wchodzimy, wchodzimy. Idziemy na górę i nigdzie indziej nie da się wejść niż tam i wyjść. No. Więc musicie trochę uważać. Tak. I to jest tutaj. No, tutaj. Przy schodach. No. I wchodzimy. I sekret. I tutaj też można wejść. O, też. I to jest pod tym dachem. Wiecie jak... Poczekajcie. O, pod tym. No. Więc mam nadzieję, że wam film się podobał. No i będę fajnie, jak dacie like, sub, nie zmuszam. No i pa.